Dzień dobry. Misją bonabanco jest codzienne wsparcie przewoźników, spedytorów i załadowców w ich działalności. Zapraszam Cię do zapoznania się z panelem klienta bonabanco przygotowanym dla przewoźników. Po zalogowaniu widzisz stronę główną panelu. W centralnym miejscu znajdują się sekcje. Konto prezentuje dostępne środki. BP. Ta sekcja pojawi się po otrzymaniu karty BP od bonabanco. Sprawdzisz tutaj szybko, jaką kwotę możesz wydać na paliwo. DKV. Jeśli korzystasz z finansowania limitów DKV, sprawdzisz, jaką kwotą zasilone jest konto w DKV. Zabezpieczenia przyjęte. To miejsce, w którym widać rozliczenie udzielonych pożyczek. Finansowanie faktur. To kwota faktur i innych wydatków Twojej firmy opłaconych za pośrednictwem bonabanco. Usługi Transcards. To podsumowanie wystawionych faktur za usługę. W prawym górnym rogu widzisz dane Twojego opiekuna. Możesz zawsze do niego napisać lub zadzwonić, jeśli masz pytania albo potrzebujesz pomocy. Na tej samej wysokości po lewej stronie widzisz numer swojej umowy. Lewe menu to dostęp do poszczególnych usług i funkcji w panelu. Mój profil to miejsce z danymi Twojej firmy. Możesz tutaj dodać dostęp do panelu osobom, które będą z niego korzystać. Sprawdź zleceniodawcę. To unikalna funkcjonalność, która umożliwi Ci szybką i samodzielną weryfikację zleceniodawców przed podjęciem współpracy. Umowy. Tutaj są zebrane m.in. informacje o Twojej umowie, przyznanym limicie i kwocie pożyczki wykorzystanej w bieżącym miesiącu. Zabezpieczenia. W tej sekcji dodajesz zabezpieczenia, na podstawie których przydzielamy Ci pożyczkę. Środki te przeznaczasz na zasilenie karty, finansowanie faktur lub innych zobowiązań albo przelew na konto i wypłatę gotówki. Finansowanie. Tutaj możesz zlecić opłacenie faktur za leasing, paliwo od Twoich dostawców i innych faktur wystawionych na Twoją firmę, a także składek ZUS, podatków, pensji pracowników oraz wypłatę pieniędzy na konto. Faktury Transcards. W tym miejscu znajdziesz wszystkie faktury wystawione za nasze usługi oraz sprawdzisz status ich płatności.
Raporty. W tej sekcji możesz pobrać m.in. bilans bieżący, czyli rozliczenie zobowiązań i należności z wpływami na konto oraz wszystkimi opłatami od daty zawarcia umowy. Dziękuję i zapraszam Cię do korzystania z wielu możliwości wsparcia przewoźników dostępnych w klastrze bonabanco.